Siódmy scenariusz, Niebezpieczna przystań. Jaszczuroludzie. Rzeka z mostem. Nie umarli. Rodu von Carstein. Zaczynamy. Czwarta runda Niebezpiecznej przystani. Jaszczuroludzie przyleźli i mnie biją. Z animacji nekromanta trzech zombiaków udało mu się przywołać. Trzech przyjdzie trochę później, co zaznaczyliśmy kośćmi. Hrabina dzielnie stawia opór w bramie. Walka trwa. A tutaj takie krzaczki, które maluję od wczoraj. Mam już pięć pomalowanych z jedenastu, które przysłużą w takim nowym, fajnym pomyśle, który mam nadzieję też niebawem zaprezentujemy z Karolem. Szósta runda. Niestety <clears throat> hrabina poddała scenariusz. W takim układzie kapłan skinków, trzecie proroctwo, zimnokrwiści. No, nie ma możliwości zmusić ich do niezdania liderki. A my już rzucamy. Właściwie jak ten Kroxigor tu wpadnie, to już będzie więcej strat niż zysku. Tak więc gratuluję Karolkowi, Jaszczuroludziom zwycięstwa w szóstym, w siódmym scenariuszu.